Cześć, za chwilę przygotuję omlet z płatkami owsianymi, bananem i śliwkami suszonymi. Omlet będzie miał kaloryczność około sześćset pięćdziesiąt kilokalorii i jest idealnym rozwiązaniem na śniadanie dla osób, które jedzą około pięciu posiłków dziennie, a ich dzienne zapotrzebowanie energetyczne wynosi od dwóch i pół do trzech i pół tysiąca kilokalorii. Zaprezentuję teraz szybciutko składniki, których użyję. Tu jest troszeczkę oleju rzepakowego do posmarowania patelni, płatki owsiane, oczywiście górskie, niebłyskawiczne, dwa jaja, banan, suszone śliwki, sto mililitrów mleka, czyli około pół szklanki i kakao, tu damy łyżeczkę dla smaku i koloru oraz miód, którego użyję, aby posmarować już gotowy omlet. Składniki, jak już zdążyliście zauważyć, odmierzyłem sobie wcześniej. Tu mamy płatki owsiane górskie. Namoczyłem je dzień wcześniej w letniej wodzie, przez całą noc się namaczały, teraz są fajne, mięciutkie. Rozbijamy jaja. Podałem, że śliwek jest, to jest taka malutka garść, około trzydziestu pięciu gram, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem śliwek suszonych, bez pestki. Wszystko oczywiście można sobie na wadze kuchennej zważyć. Teraz banan. Odkrajamy końcówki. Raz, dwa. Obieramy banana. Banan się złamał, to nic. I teraz tak, banana kroimy na plasterki. Nie za cienkie, ale też nie przesadzamy z grubością. <clears throat> Banana już pokroiłem. Ten banan był akurat dosyć duży. Myślę, że średni banan około stu trzydziestu pięciu gram po yy, obraniu ze skórki będzie idealny. Co dalej? Banana przekładamy sobie na talerzyk. Tak. Bierzemy suszone śliwki i również pokroimy je na plasterki. Dobra, pokroiłem śliwki. Śliwki przerzucam sobie na talerzyk. Tacka nie będzie już nam teraz potrzebna. Bierzemy miseczkę, bierzemy mikser, wrzucamy jajka do miski, wszystkie, wszystkie dwa. Płatki owsiane do miski, Mleko do miseczki. Tak jest. Śliwek i banana na razie nie wrzucamy, ale wrzucamy sobie jeszcze łyżeczkę kakao. Płaską łyżeczkę, około pięć gram kakao. I wszystko teraz dokładnie miksujemy. Taki mikser jest o tyle dobry, że nie rozwali nam tych płatków całkiem, one zachowają swoją formę. Wprawdzie są już rozmiękczone, czyli łatwiej strawne niż takie surowe, ale takie pokrętła nam tutaj tych płatków nie rozwalą. Mamy już masę gotową, idealnie się wszystko wymieszało. I to tak naprawdę jest już nasza masa na naszego omleta. Przenosimy te się teraz do stanowiska z patelnią. Rozgrzewamy naszą patelnię. Zapalamy na razie na duży gaz. Patelnia się grzeje. Teraz taki trik, żeby nie smażyć na dużej ilości oleju. Nie potrzeba. Generalnie chodzi o to, żeby nam ten y, omlet nie przywierał aż tak mocno. Bierzemy, tu mam około łyżeczki oleju. O, prawie wylałem. Rozsmarowujemy ten olej po całej patelni i bierzemy chusteczkę. I chusteczką wycieramy ten olej, ale tak, żeby rozprowadzić równomiernie po całej patelni. Jak za dużo zostało, można wziąć następną chusteczkę. Generalnie chodzi o to, żeby patelnia była wilgotna, ale żeby nie było widać tak naprawdę, że jest na niej olej. Patelnia się teraz rozgrzewa. Bierzemy, bierzemy naszą masę. Można jeszcze zamieszać, żeby płatki owsiane wzbiły się trochę do góry, nie osiadły na dnie. I wylewamy to wszystko, co zrobiliśmy, na patelnię. I w tej chwili zmniejszamy sobie ogień troszeczkę. Bierzemy nasze wcześniej pokrojone banany i tak jak chcemy układamy sobie najlepiej jeden obok drugiego. Tutaj nie ma Czarów. Inną opcją jest zmiksowanie banana i wrzucenie go do masy i potem miksowanie razem z naszą masą na omlet. To spowoduje, że cały omlet będzie dużo słodszy. Tu będziemy mieli po prostu słodkość w tym momencie, kiedy trafimy na banana. Ja akurat tutaj mam dosyć dużo tego banana, także on będzie właściwie wszędzie. Wolę taką formę, ponieważ ten banan będzie jednak w kawałku, troszeczkę do pogryzienia. Wygląd też jest atrakcyjniejszy. Następnie bierzemy śliweczki i to samo w miejscach wolnych jeszcze, gdzie nie ma banana, układamy sobie śliweczki dla smaku. Proszę bardzo. Omlet teraz na małym ogniu będzie sobie dochodził, ponieważ jest to dosyć gruba warstwa. Bierzemy na mały ogień, żeby się nie przypalił, a żeby dobrze całe białeczko się ścięło. Kiedy już będziemy mieli omlet gotowy, wtedy przewrócimy go na drugą stronę i też pokażę, jak można to bardzo fajnie zrobić, zachowując jego kształt. Omlet sobie dochodzi, ja w tym czasie już posprzątałem wszystko, czego używałem do omleta. Smaży się około półtorej minuty w tej chwili. Podchodzimy, patrzymy, czy nam tutaj nic nie przylega. Jest wszystko super. Pod spodem już białko ścisnęło, ale jeszcze chwileczkę czekamy. Na górze jest jeszcze za dużo wody, można troszeczkę ogień przykręcić, żeby się nie spaliło. I czekamy. No dobra, tu mamy jeszcze trochę płynu na wierzchu, ale myślę, że już możemy spokojnie spróbować go przewracać. Na jednej stronie był na tej pierwszej około trzech minut.
Można go przetrzymać jeszcze dłużej na małym ogniu, wtedy i góra będzie bardziej ścisła, będzie dużo łatwiej go przewrócić. Ja pokażę, jaki jest sposób na e, przewracanie omleta, który jest jeszcze trochę mokry. Bierzemy talerz. Musimy sobie omleta odkleić. Jak już wiemy, że cały omlet nie trzyma się patelni, możemy go delikatnie zsunąć na talerz. Teraz, żeby zaprezentować, mam mokrą część omleta do góry, czyli tak jak leżał na patelni. Następnie co robię? Patelnię odwracam, przykrywam talerzyk i wszystko razem ciach. Teraz, żeby się nie poparzyć, przesuwam sobie łopatką, pomagam i już proszę bardzo, piękny omlet. Leży tak jak potrzeba. Teraz jeszcze chwileczkę na drugiej stronie, żeby z drugiej strony doszło i będziemy mogli niedługo zdejmować. Czuć już zapaszek śliwek i banana. Jeszcze troszeczkę czekamy. Kontrolujemy, omlet już nie jest przyklejony do patelni, już wszystko jest fajna konsystencja. Zaraz będziemy przekładać na talerzyk i przeprowadzać konsumpcję. Na drugiej stronie omlet leży już jakieś trzy minuty. Można na koniec troszeczkę podkręcić gaz, żeby go leciutko przypiec. Na tej, z tą stroną do góry lub odwrotnie. No niestety omlet był zbyt dobry, żebym mógł go wam pokazać w całości. Musiałem od razu zjeść połowę, a nawet więcej. Tak wygląda po zrobieniu. Ja go jem akurat łyżką, ponieważ owoce, które dodałem w dużej ilości, spowodowały, że pod spodem jest on dosyć miękki i łatwo się je łyżką. Mm. Bardzo dobry, polecam naprawdę. Jest to o tyle fajny posiłek, że można bardzo łatwo regulować sobie ilość makroskładników. Możemy dodać troszeczkę więcej płatków owsianych, jeżeli chcemy mieć bardziej węglowodanowy posiłek. Możemy dodać troszeczkę mąki do tego wszystkiego, wtedy cały omlet będzie bardziej ściśnięty.
Użyłem jednej łyżki stołowej miodu do posmarowania omleta z góry, żeby był trochę słodszy, ale śliwki i banan dają już naprawdę tyle słodkości, że nie potrzeba tej łyżki. Można też zwiększyć ilość białka w tym omlecie. Ona w tej chwili nie jest tak bardzo duża, ale możemy dodać jeszcze na przykład samo białko jaja. Albo dodatkowe jeszcze całe jedno jajko. To by było na tyle. Pozdrawiam. Mm. I zapraszam do próbowania. Oczywiście sami musicie zrobić. Ja wam nie mam teraz w tej chwili jak dać. A omleta zaraz nie będzie. Zjadłem. Nie zdążyłem nawet usiąść. Nie polecam jedzenia na stojąco, ale omlet jest naprawdę tak pyszny, że nie było czasu siadać. Do zobaczenia, na razie.